Mam nadzieję, że nie pierdzieknie ten zbiornik. Dobra. Dobra.
Jakaś tam nie patrzeć, kurwa mać, bo zaraz pieprznie albo zamkną.
Mobilki uważajcie, bo się osobówka pali na prawym pasie w kierunku Wrocławia.
Ognie to aż na drugi pas sięgają, kurwa mać.
Tam płomienie jak płomienie, kurwa, ale tam z tyłu jest zbiornik, tam jeszcze tyłu, kurwa, ognia nie ma, żeby tam wam nie walnęło faktycznie po oczach, uważajcie.
Co tam mobile się pali?
Osobówka, osobówka się pali.
Tu lepiej nie podjeżdżajmy, kurde.
No naprawdę, bo pół samochodu jest spalone, tył jeszcze nie jest ruszony, a z tyłu jest zbiornik przeważnie, także nie wiem, tam jest benzyna czy diesel, ale temperatura zrobi swoje.